Siemano. <clears throat> Mamy tutaj grube popołudnie. Jesteśmy na tytoniu. Tutaj mamy hydroponiczną uprawę tytoniu. Tak jak widać. Z góry pozdrawiam rolnika pomocnego, bo dobrze gościu gada. Elo dla niego. Trzymaj się mordo i oby, oby tak dalej. <clears throat> Także tak. Zacznijmy od tego, <clears throat> że tutaj mamy piecyk taki, no, no stary z domu piecyk. No jak widać, pompka tutaj daje na podgrzewanie wody. To jest akurat hydroponika. Także to tak wygląda. To, to jest tytoń. To niektórzy to mówią machora, tytoń, to tam różni gadają inaczej. Hydroponik to są tacki pływające, o proszę bardzo. I to wygląda tak. To jest na cztery hektary. Tu jest trzydzieści, trzydzieści metrów długości cały foliak łukowy. Oczywiście. <clears throat> siedem czy osiem metrów szerokości. To jest podzielone. To jest na... To jest było pierwsze siane. Tutaj było siane drugi po trzech dniach. I po następnych trzech dniach było siane tutaj. Ze względu na to, że było siane w takich odstępach, że nie damy rady tego wysiać, wysadzić w jednym dniu, tych czterech hektarów, to trzeba to podzielić. Bo no bo tak jest, że nie da się rady tego wysadzić. I jest jedna sprawa, taka, że to trzeba jeszcze skaszać. Później to się wszystko ściąga, jak to już urośnie, tak troszeczkę takie, takie, takie większe, no to, to trzeba skaszać, aby nie, usz, nie uszkodzić yy, tego stożka wzrostu. Ci, co sadzą, to wiedzą, o co chodzi. Sorry, że bo akurat papierosa kończę palić. To tak to jest. I tutaj czego agrowłóknina. I u góry agrowłóknina. No bo tak, ściągnę tą, ściągnę tą. No to zaczyna się skraplać. I wybija normalnie wodą, jak się skrapla. Otwory wybija normalnie przy tych, przy sadzonkach. Nie trafia no tam w każde, ale trafia. I wypłucze i sadzonki nie ma. Także to jest po to. No.
No i tutaj jak widać jest wszystko ogarnięte. Jak chcecie, to mogę wam nagrać jeszcze tam, ewentualnie pokazać tą tak zwaną ten kombajn, rwaczkę do tytoniu, jak to w ogóle się obsługuje i tak dalej. Takie no, to nie jest kombajn, tylko to jest taka rwaczka, bo tam kombajn to jedzie sam, tak? A znaczy tam jedno operator, a tutaj to trzeba, do tej rwaczki to trzeba kilka osób, no to jest proste. Ci co wiedzą, to wiedzą. Jeżeli, jeżeli ktoś jest zainteresowany, to, to, no to, to będzie zainteresowany. I napisze coś i tak dalej, ja będę odpowiadał. Także tak to wygląda, no. Cała ta nasza plantacja. No. Tutaj to wygląda jeszcze tak, że tutaj jest suszarka. Tutaj ta cała, dwie są w sumie. To nie są kontenery, tylko to jest budowane samo. Tam jest drewno już przyszykowane wstępnie. No tam jest te pole, za, jak takie widać w oddalu, na, na to, na to przyszykowane. No i, no i tak to, tak to wygląda. No. Jeżeli ktoś by chciał coś więcej wiedzieć, proszę, proszę pisać, czy tam, no, no, ewentualnie no, odpowiadać na, na to, kto coś chce się dowiedzieć. I tak to wygląda. No. Trochę gadam tak może głupio, może nie głupio, bo jak to mówią, święta kwarantanna, a wódka się leje, no to także no. I to pewnie tak w większości domach się dzieje, no to także pozdrawiam wszystkich ci, co to obejrzą i tych, co nie chcą oglądać. <laughs> Także pozdro, elo, trzymajcie się. Jak chcecie coś więcej, to się odzywajcie. Naraka.